Siema widzowie, jeszcze przed tym filmem chcę wam powiedzieć kilka ważnych informacji. Pierwszą z nich jest to, że bardzo wam dziękuję już za te dwa lata tego kanału. Chociaż jak większość z was wie, to nie jest pierwszy kanał, bo swój pierwszy film wrzuciłem na moim starym kanale w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale jak wiecie, niestety został on zbanowany. Chciałbym wam bardzo podziękować, że powoli już udaje nam się odbudować to, co miałem na starym kanale oraz ogólnie, że z-, udało nam się zbudować małą, ale bardzo fajną społeczność. A więc co, bez dalszego przedłużania zapraszam was już do oglądania Funny Moments z filmów, w których wystąpiłem.
Razy, a ty umarłeś tylko jedenaście.
Ale ja za dużo nie grałem w Doorsy, no i
Tak, a ja wcale nie mam pięć tysięcy siedemset trzydzieści sześć śrubek, ale jesteśmy Lanky Box, musimy krzyczeć do mikrofonu. Jesteśmy Lanky Box, no siemanko. Dobra, o kurczę, no co się dzieje? Ja nie mogę i mam dwa życia ogółem. Tyle jest osób na serwerze, co się dzieje?
Czekaj, zadzwonię do niego. O, przyszedł.
Siema, to ja, wasz wujek z Turcji. Co u was jest teraz modna młodzież? Elowina? E, Elowina! <laughs> Tak każdy dzień się mówi.
Siema.
E, dzień dobry, panie Sumie.
Witam, panie Oliveiro.
Dobra, to mam takie ważne pytanie.
Tak. Jakie?
Czemu twoją grą dzieciństwa jest Among Us?
Bo moja mama była sus? Nie wiem. No to
bardzo dziękuję za odpowiedź. Jestem, jestem teraz bardzo szczęśliwy.
Nie ma za co, siema.
Mam raka. <laughs> Mam raka lewego jąder. Nie śmieję się z twojego raka jąder, okej?
Ale ci space.
Nie podoba się. Nie! Idziemy moim autem!
Czekaj.
Jakim?
Nie.
O kurde! Ale tato ma auto!
Ci na przyczepę wezmę, dziecko.
Nie! Nie! Tato, on mnie porywa! Tato!
To kurna jest.
Będziesz moim chłopakiem! Dziękuję. Dobrze. Jestem chłopakiem Kasi. Słuchajcie.
No masz pół serca.
Buzi!
O!
Buzi! To przepraszam! Tak. Umrzesz zaraz.
Tam umrzesz, jest nieśmiertelny.
Mm.
Po czym jak to powiedziałem?
Nieźle.
Ej, a wiecie, dlaczego Ikrzylu lubi kurtki zimowe?
Bo są nieletnie.
Ikrzylu exposed. Nie, ale Ikrzylu to kamper jest.
Ej, po domu!
It's been a year, Daddy. I really, really miss you. Mommy says you went to the store to get milk. Anyways, I'm failing all my classes, and Mommy hits me very frequently, and she changed my name to Tickle Tipson. Anyways, Daddy, I forgive you for abusing
O kurde, ale taniec.
Wow, ale dobre, zatańczę z tobą.
Zatańcz ze mną!
Też zatańczę z wami.
Jo!
Ej, bo tu jakaś szmat... E, jakaś dziewczynka jest tu.
I witam was w tym filmie.
Cześć.
Dzień dobry i się ucisz.
Dzień dobry.
Dobra, witam w tym... I widzowie, nagrywam to drugi raz. Po poprzednim nagraniu się spartoczyło i wyglądało w taki sposób.
Tak.
Moc tutaj
A, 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 Animation zepsuł nagranie i cieszy się tym. Jest powalony. Gawinka, co ty robisz? On się drze, on chce coś mi powiedzieć chyba. O mój Boże. O, co on robi? On szybę liże. Ej, myłem dopiero co jest, zostaw jej. Gawinka, no. Wiedziałem, żeby do niego nie dzwonić. Ale beka z niego, ahaha. Uszy mu wybuchły, słuchawki, słuchawki, lol, X D widzowie, beka.
Właśnie wybuchły mi słuchawki, pozdro.
Ale bambaryła z niego, ale z niego bambaryła widzowie, lol, X D, beka.
I tak, tylko po to tu jest właśnie dlatego.
Load.
Czekaj, ty w ogóle wjechałeś motorem, co ty tu robisz? Tu się nie parkuje! Ej ty, młodzieńcze, spójrz się na moją mordę! I powiedz mi, czy tak powinien, czy tak wygląda ogarnięty policjant?
Tak.
Tak, tak wygląda. A ty wyglądasz bardzo dziwnie, więc...
No.
Umieramy.
Czemu nie? Nie umieram. Ja dosłownie czemu jest taki...
A, uciekaj!
Co? No gdzie niby był rush? O, uciekamy z Sosnowca.
Uciekamy! Dziewczynę to może sobie znaleźć na ulicy.
Na wojanshop kropka p l. Polecam.
Czy to jest moja babcia? Babciu! Babciu, nie jesteś ogólnie...
Oliveiro! Oliveiro, jak ty to mogłeś zrobić? O, o, nie! Nie! To jest mój... To był mój brat! Cioteczny! Nie! A to mój był dziadek!
Dobra, mnie!
Proszę nie umieraj.
Chodź, tutaj jest. To. Nie, dobra, nie robię.
Dziadek się wkurzył.
Oliveiro chowa się. Oliveiro idzie przez, e, przez budynki. Ukrywa się. Idzie do tego po pokoju. Jak, jak to się nazywa? I, i do tego pokoju.
Ja do tego
A nie! Idź do tego pokoju tak naprawdę. Wchodzi. Nie wchodzi. Ale jednak idzie dalej.
Dosyć, zamykam? Nie. Chodź tutaj. No chodź tutaj, no!
Ma mamuś, rozmawiam teraz. Mamuś.
Co? Oliveiro? To ty tak wyglądasz? Co? Nie, nie! Oliveiro!
Zabiłem Oliveira.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi nas, nas.
Dobra, już nie fałszujcie, nie fałszujcie już, co chcecie? Co chcecie?
Chcemy pieniądze!
Ej,
Ale ja wiem, co to jest, mogę może spoilerować całe.
A, to nie rób tego.
Tak, na początku.
A, ty szujo!
No.
Eee, krucyfiks! Oliveiro, podpal! Przywołujemy demony! Demonie, demon!
Zapalić.
Co jest?
Co?
Demonie, demonie.
Nie tak.
You, yo! You did you hear that?
O Jezu.
Skibidi dop dop. A!
To jest!
Skibidi dop dop, jest, jest, jest!
A no bo ja wam nie mówiłem, ale miałem z
Ej, bo mnie zabił. Ej, co jest? On mnie chwycił.